Emil, nie chcę być wścibska czy coś, ale muszę zapytać. Czemu wtedy w kawiarence nie chciałeś mi nic powiedzieć o tej dziewczynie, z którą byłeś?
Czekaj.
Jeśli ktoś chce mnie zabić, to dowiem się kto.
A skąd wiesz, że chcą cię zabić?
Dorwiemy go.
I to nie sami.
Nie jedno życie przeżyłeś.
Wszystko idzie jak po maśle.
Emil, ty masz dla kogo żyć.
Minecraft Odkupienie. Wkrótce na kanale.